Instalacja Pythona jest niezwykle prosta, wystarczy wejść na stronę projektu www.python.org. W zakładce Download zobaczymy przycisk pozwalający ściągnąć na nasz system operacyjny najnowszą wersję Pythona. Jeśli bylibyśmy zainteresowani ściągnięciem starszej wersji lub wersji przeznaczonej na inny system operacyjny, wybieramy All Releases z zakładki Downloads i z tego miejsca wtedy ściągamy odpowiednią wersję Pythona. Gdy plik się ściągnie, uruchamiamy plik instalacyjny exe i przechodzimy przez kolejne kroki. Na początek uruchomi nam się okienko, w którym możemy zaznaczyć sobie checkbox Add Python exe to Path, dzięki czemu będziemy mogli uruchamiać Pythona z dowolnego miejsca w systemie bez podawania ścieżki. Wybieramy Install Now. Przechodzimy przez kolejne kroki instalacji. I jak proces instalacji się już zakończy, na koniec klikniemy na przycisk Close. Klikamy na Close. Teraz, aby sprawdzić, czy instalacja przebiegła pomyślnie, otwieramy wiersz poleceń Windowsa, wpisujemy komendę python --version i w wyniku tego powinniśmy otrzymać informację z wersją Pythona zainstalowaną na naszym systemie.